W archikatedrze Świętej Rodziny panował półmrok. To, co było widoczne, wysuwało się na pierwszy plan, a to, co pozostawało w cieniu, kryło się w nim od długiego czasu, lecz miało go niebawem opuścić. Biskup pomocniczy Stanisław Walter siedział pośrodku trzeciego rzędu ław. Był jedyną osobą, która wsłuchiwała się w te dźwięki i jedyną, która w ogóle znajdowała się w katedrze. Od jakiegoś czasu samotne przesiadywanie w tym właśnie miejscu stało się w jego życiu normą. Normą, do której jeszcze nie przywykł. Do diabła, jakie radości tym razem mi przyniesiesz, pomyślał w duchu. Odliczył kolejne 19 sekund od ostatniego plusku i lekko stuknął palcem wskazującym w kolano, dokładnie w momencie, kiedy odgłos kolejnej spadającej kropli wypełnił wnętrze budowli. Jakie uciechy do diabła! Wyszeptał niemal bezgłośnie, powtarzając swe myśli. Siedząc o 1:00 w nocy w cywilnym ubraniu, przodem do ołtarza, mimo wszystko czuł się nieswojo. Nie znalazł się tutaj przypadkiem, ani nawet mimowolnie. Biskup Stanisław Walter rzadko zdawał się na zrządzenie losu. Każde działanie wpisywał w metodycznie wypracowany większy plan. Z jednej strony dlatego, że musiał, a z drugiej, bo tego właśnie chciał. Stanisław Walter, biskup pomocniczy diecezji częstochowskiej i jego brat, komendant Policji Miejskiej właśnie w Częstochowie, to główne postaci dramatu rozgrywającego się na kartach książki Marcina Dudzińskiego Przeciwko bratu, wydanej nakładem wydawnictwa Czarna Owca. To oczywiście nie jedyne postaci, które będą brały udział w tej tragicznej historii, która rozegra się na kartach tego kryminału, a może thrillera. Książka rozpoczyna się od dramatycznej sceny, w której bierze udział Alicja Drylska, miejscowa prawniczka pracująca na rzecz kurii, i tajemniczy pomagier biskupa Julian. Jednak tak naprawdę nie wiemy, kim Julian jest, skąd się wziął, ani jakimi zadaniami się na rzecz swojego mocodawcy zajmował. Jego prawdziwa historia to jeden z ważniejszych wątków tej powieści.
Jednak zasadnicza intryga zaczyna się wtedy, gdy na biurko komendanta policji Jerzego Waltera trafia anonim, wskazujący na to, że w kurii dochodzi, eufemistycznie powiedzielibyśmy, do nadużyć i zgorszenia. Przeciwko bratu to sprawnie napisany, wielowątkowy thriller. Pościgi, strzelaniny, przemoc wobec kobiet, handel testamentami i korupcja. To wszystko zobaczymy na kartach tej książki. Jeszcze niedawno wydawałoby się, że te zdarzenia są nieprawdopodobne i zakwalifikowalibyśmy je do kategorii political fiction. Tymczasem wydarzenia ostatnich miesięcy, ostatnich lat pokazują, że nie są one tak nieprawdopodobne, a wręcz są możliwe. Oczywiście nie mogę zdradzić Wam, jak kończy się ta książka, ale autor zostawił sobie furtkę, która pozwala mu na kontynuowanie przygód bohaterów, których tutaj poznaliśmy w kolejnej powieści.